Cześć wszystkim, witam. Dzisiaj druga odsłona zmagań z Oplem. Opel Meriva jeden cztery, tak dla przypomnienia na szybko. Problem z przepustnicą, ze sterowaniem. Nie ma reakcji na sterowanie przepustnicy ani z pedału gazu, ani z diagnoskopu. Jest film, można sobie tam gdzieś pooglądać, jak ktoś jest bardzo ciekawy. No i tam były różne tutaj manewry, łącznie z podmianą przepustnicy na inną. Błędy za każdym razem w zasadzie są inne. Czasem się dadzą skasować, czasem się nie dadzą skasować, czasem powracają te same, czasem powracają inne. Różne też dziwne rzeczy typu na przykład szarpanie tym, tym zaworem tutaj od, o, od klap w kolektorze. On tak sobie żył swoim życiem przez jakiś czas. No różnie to bywało. Ogólnie wszystko jest na filmie gdzieś tam nagrane. No i tak podejrzenie główne na sterownik, czyli tak zwaną hybrydę. Ja to oddałem do firmy, która no, miała sprawdzić właśnie i naprawić ewentualne uszkodzenia. <clears throat> Dzisiaj sterownik wrócił do mnie. Zaraz przejdziemy do niego. Sterownik, o którym mowa, są takie, wiecie, informacje, które niby z pozoru dobre, to jednak niekoniecznie. Na przykład, że dziadek przestał chrapać. No wiadomo. To tak samo jest z tym sterownikiem, dlatego że otrzymałem taką informację, że nic nie stwierdzono, żadnego uszkodzenia nie znaleziono w tym sterowniku. No w sumie dobrze, ale niedobrze, bo, no bo jak nie to, to co? Do samego sterownika sobie przejdziemy. Tutaj mamy sterownik, który był otworzony, hermetycznie jest zaklejony, tak na węch. Organoleptycznie czuć silikon, ocet, czyli jest dobrze. Koszt takiej usługi sprawdzenia, łącznie z profesjonalnym zaklejeniem tej, tej pokrywki to jest trzysta osiemdziesiąt złotych, no plus tam przesyłka w tamtą stronę, także cztery stówki. <clears throat> No i teraz tak, mamy taki sterownik naprawiony, sprawdzony elegancko. No i nadal nie wiemy, co z autem jest nie tak. Ja sobie oczywiście ten sterownik teraz zakręcę, założę go z powrotem, zapniemy kable. No i szukam, patrzę jeszcze raz. <clears throat> Co do samego sterownika, no to co, no ja, to jest naprawa wysyłkowa, więc wiecie, to nie jest naprawiane na aucie. Ja mogłem tylko opisać ten problem, który występuje, podać wszelkie jakieś wskazówki, no a reszta nie jest już tak jakby no, zależna ode mnie, tak? No cóż, no mam nadzieję, że, że rzeczywiście ten sterownik jest sprawny, że nie będzie kolejnych godzin czy tam dni grzebania, wiecie, no tak dla samego sportu, nie? Dobra, zakładam to na, na swoje miejsce i zobaczymy. A nuż się coś naprawiło.